Cześć, nazywam się Karolina Labuda, od kilkunastu lat jestem fryzjerem. Na co dzień pracuję w warszawskim atelier u fryzjerów by Piotr Popławski. Tak w skrócie, czym jest dla mnie fryzjerstwo? Fryzjerstwo to nie tylko praca, ale również ogromna pasja dla mnie, którą wykonuję na co dzień. W dzisiejszych czasach główny problem to suchość włosów. Nie zawsze mamy czas, żeby wpaść na fajną rekonstrukcję, regenerację do salonu, ale również w domu nie mamy zbyt wiele czasu, żeby pochodzić minimum trzydzieści minut z maską lub odżywką na włosach. Bo pamiętajmy, czym dłużej trzymamy dany produkt, tym lepiej się wchłania, tym lepiej włosy są nawilżone. Zatem odkryłam fajny produkt, a jest nim NIVEA Hairmilk. Jak sama nazwa mówi, mleko, a mleko to nic innego jak kwasy tłuszczowe, białko, witamina A, D i E, która intensywnie wspomaga nawilżenie włosów. NIVEA Hairmilk składa się z trzech części: z szamponu, z odżywki nawilżającej i rekonstrukcji bez spłukiwania. Nie wydaję opinii, jak sama czegoś nie przetestuję, dlatego przetestowałam już kosmetyki NIVEA Hairmilk i z czystym sumieniem muszę Wam powiedzieć, że są naprawdę rewelacyjne. Chcę Wam teraz pokazać na sobie, jak działają te kosmetyki. Moje włosy są myte trzy dni temu, są delikatnie pofalowane na falownicy, bo z reguły mam włosy bardzo proste. I po użyciu szamponu, odżywki i rekonstrukcji bez spłukiwania zobaczycie, jak zostaną nawilżone, wygładzone, będą pełne blasku, będą bardzo delikatne i sypkie. I na pewno każda z Was chciałaby mieć taki efekt, a to dzięki tylko NIVEA Hairmilk. Moje włosy zostały właśnie umyte szamponem NIVEA Hairmilk. Następnie zastosowałam odżywkę do spłukiwania. Trzymałam ją na włosach około czterdzieści minut pod przykryciem czepka foliowego oraz ciepłego ręcznika. Również Was zachęcam do takiej metody. Po umyciu włosów owińcie je czepkiem foliowym, ciepłym ręcznikiem. Kiedy damy ciepło włosom, odchyla się łuska włosa i dany produkt bardzo fajnie i intensywnie wnika w głąb włosa i mamy o wiele fajniejszy efekt. Kolejną trzecią częścią jest rekonstrukcja, regeneracja bez spłukiwania i właśnie chciałabym Wam zademonstrować, jak fajnie ją zaaplikować. Jeśli macie tendencję do przetłuszczenia się, skupiajcie się tylko na samych końcówkach, tam gdzie jest najbardziej widoczny ten problem, bo przeważnie mamy bardzo suche końcówki. Właśnie zaaplikuję na sobie. Też zastosuję ten produkt na samych końcówkach. Ten kosmetyk też jest o tyle fajny, że nie obciąża włosów. Nie mamy później y, jakiegoś problemu z układaniem ich czy przetłuszczaniem.
Można nawet jeszcze więcej, jeśli mamy dosyć bardzo zniszczone końce, wysuszone, to możemy nie żałować sobie tego produktu, a intensywnie je bardzo fajnie nawilżać. O, ciach, ciach. Można też tą partię. Dłoń. Także widzicie, dosyć dużo tego produktu użyłam, a włosy zostaną bardzo fajnie wygładzone. Ok. Następnie suszenie.